Siema, z tej strony Macho127, dzisiaj ze mną jest Rojtek, który gra na pianinku.
Elo.
No, on się gra na pianinku i obwieszczam, że zostawiliście te lajki i teraz wbijcie 27 lajków i wrzucamy kolejny odcinek z maratonu. Gramy dzisiaj sobie tryb Murder Mystery, także co? Zapraszam do oglądania i widzimy się na pierwszej arence. Dobra, trzeba golda zbierać. Tutaj ogólnie chodzi w tym trybie, że morderca musi powybijać wszystkich, a inocenci po prostu mają przeżyć jak najdłużej. A detektyw musi zabić tego. Powinien zabić mordercę. Chyba że sam zdechnie. Wtedy to już inny problem jest. Co jest? Co to było?
Widzę pierwsza gra i pierwszy morderca.
<laughs> Zabiłem cię?
Nie, ja się utopiłem.
<laughs> Nie wiem, kurde. O nie. On wie, że ja jestem killerem, bo mnie widział. Mam przesrane. Ty, czy on nie wie? Ty, on nie wie. Albo jest debilem. Dobra, typ ma łuk, to nie podchodzę. O kurwa, on wie. Dobra, tam przejebane. Siup! Dobra, ucieczka. Teraz tak, czekamy. O kurde, oni mnie będą chase'ować. Ty, bo ja tu kogoś słyszę. <laughs> W ogóle śmiesznie, nie? Bo na starcie trzy osoby się napatoczyły na mnie. Dobra, gotcha bitch. Nie! Fucking fuck! O kurde, ale to będzie walka.
Ej, bo tyle czasu zostało, ja dopiero tyle osób zabiłem? Śmiech na sali, oni są w kiblach pewnie pochowani. No te.
Oh shit.
Co jest? Jaki ninja! <laughs> No co za psy to są? Nie wierzę! Co za psy totalne! Nienawidzę tych lujów. Nienawidzę ich, od razu mówię, nienawidzę tych psów. Fucking fuck. Ech, no GG. Też nie za dobrze, ale nie na takich procentach już trafialiśmy. Może będzie ktoś z nas miał szczęście i trafi coś. Dobra, golda trzeba zbierać. Okej, to jest jeden niewinny już. Drugi niewinny jest. Dobra, on jest killerem. Albo nie. Ty nie, bo nie wiem, komu ufać. Tym dwóm mogę, bo oni nie zabijali. Co jest? Jezu, nie strasz! Ja pierdolę. Dobra, chodź, ja nie jestem mordruczem. Masz łuk czy nie masz?
Nie.
To łap, bierz golda tego. Tutaj jest gold, bierz go. Tu masz dwa golda, kolejne.
Otwórzmy tajemne przejście.
Otwórzmy zatem. Otwiera się czy się nie otwiera?
Karzaza.
JD.
Ty, no i co jest? A, bo to trzeba od góry otworzyć. Mam łuk.
Teraz. Uważaj teraz, bo tu gdzieś killer jest.
Znalazłem łuk.
Tu jest killer jest, na stówę.
Golden Deagle na pierwszym kogo zobaczymy, nie?
Tak. Na pierwszą osobę od razu Golden Deagle leci. Dobra, pomarańczowy już nie żyje. Co za gałgan. Więc... A.
Jakim prawem?
No ty po prostu, kurde, chyba ogarnął na starcie 3 kile, 4. Widziałem, że 4 z rzędu siadły mu kile na starcie. Ajajaj. I co, to jakaś nowa mapa jest?
Nie.
A nie, to jest zamek. Kuźwa.
Zamek jest nudny.
Lekko. Uwaga. Ach.
Gdzie jesteś? Okej, czyli nie żyjesz. O, obok ciebie. Widziałem cię, jak spadłeś. Znaczy, wiem, gdzie leżysz.
Fuck. Ty, tu fala jest, patrz.
Chodź, coś pokażę. Chodź pod podkład. Idziesz?
Ile?
Jestem przy barze.
A te gałgany albo zabijają na 10 i giną, albo zabijają na starcie wszystkich i trwa runda 10 sekund.
No.
Kurwa. Miał ktoś spaść. Teraz cooldowna ma. Nice.
<laughs> Dwie osoby.
A nie jedna? A dwie.
Dwie.
O kurde.
Co?
Uwaga. A spadł już. Dobra. <laughs> Typek masny jest killerem! Ja pierdolę!
Mogę już się odzywać, nie? Bo i tak wiesz, że ja zginąłem.
Ta. Goni mnie? Nie goni mnie.
Nie.
Ty, bo ta Alex chce mnie zabić. Nie! A dobra, poszło sobie. Dobra, jest. <gasps> Dwaj przyjaciele zginęli razem, no i chuj. <laughs> Czekaj, bo tutaj trzeba uważać teraz. Dobra, go zabijamy typa. Nie ma tak łatwo. Gdzie jest typ? Weź go znajdź. Wysyłam sokoła, żeby znalazł typa.
Jak w Assassinie.
No, go, go.
Nie wiem, czy to tłumaczyć, ale przy jakichś pokojach. Przy jakichś pokojach. O, wchodzi na najwyższe piętro.
To ja też w niego idę. Będzie miał niezłe powitanie.
Jest niedaleko trapa. Przeskakuje przez trapę.
Haha! Wysnajpiony ścierwo. <laughs> Dobra.
Ze snajpy
Ta, od pleców go zabiłem. Dobra. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie 27 łapek w górę. Także co? Elto, siemano, był ze mną Rojtek.
Elton Jones.
No, Elton Jones.